Maria Duszka. Czy cię kocham? Spytałeś mnie na moście. Milczałam. Pod nami górski potok szybko płynął i mienił się w słońcu, jak tych naszych kilka wspólnych dni. Nie dzwonisz do mnie. Nigdzie już nie ma twojego głosu i nigdzie już nie ma twojego ciała. Kazałeś zamienić je w popiół. Wychodzą ze szpitala. Jedni z wyrokiem śmierci, inni z wyrokiem życia. Pamięci moich bliskich. A wydawało się, że zawsze będą trwać na tym rumiankowym podwórku, w tym ciepłym domu, w tym bezpiecznym łóżku. Po kolei zdmuchuje ich czas. Galeria Świat. Płatki śniegu, liście drzew. Żaden się nie powtórzy. Bóg jest perfekcyjnym artystą. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi. Nic nikomu nie mówiąc, wybieram się na spacer w pola. Gubię się po raz pierwszy w życiu w zbożu. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy. Panie Boże, nie musisz nas sprowadzać na dobrą drogę, strasząc i karząc nas trzęsieniami ziemi, powodziami, tsunami. Wlej tylko w nasze serca trochę więcej miłości, a stworzymy na ziemi raj. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Dobry jest taki mężczyzna, który nie chce mnie zabić, okraść, ani przejść na moje utrzymanie. Rok dwa tysiące trzeci. Rozmowa telefoniczna na dobranoc. Trzymaj się. Czego? Mojej miłości. Z tomiku Wolność chmur czytała Dorota Górczyńska-Bacik.